Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me. Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me.
Dobra. Co to za gówno jeżdżące tam jest?
Przejdziemy tam do nich?
A no w sumie nie wiem, czy dzisiaj będę grał, czy nie. Jeszcze przyszedłem
Helka.
No, wiesz.
znowu przed drugą spać.
No, wiesz, nie tak.
Wal w tą helę.
Masakra. Dzisiaj straszną tragedię osobistą przeżyłem. Zobaczyłem, że jestem drugi w Zabrzu. Jeśli chodzi o skill.
LOL. Taki słaby jesteś?
Tak, drugi w Zabrzu dopiero jestem.
Drugi Zabrze, w ogóle co to jest Zabrze, nie?
200 tysięcy ludzi, jestem dopiero drugi. Ale jest smutno, bo jakiś leszczu, ale tylko 10 skilla więcej mam. To można nadrobić.
Aha, bo to w skillu, tak? Jest lepsze od ciebie.
Tak, jest ten statystyka skill.
Ale ten skill, zauważyłem, to się liczy, jak kurde dużo grasz w ogóle, nie? Jak tak często grasz non stop i masz dużo punktów na rundę.
No za tą rundę mi 18 przybyło. LOL, 1100 score per minute, ale wypas.
Ale co?
Na tym Domination to można ciorać levele, no. Nie włączyłem Expo Boosta, no. Kurde.
A faktycznie, dobrze, że przypomniałeś, ale to potem sobie włączę.
A właśnie, bo Expo Boost to działa dopiero po rundzie, tak? Nie w trakcie.
Nie, w trakcie.
Czemu nie w trakcie? W trakcie działa.
Ale to
W końcu jest tylko pokazane, że jest ale
bo Expo to jest to, co po rundzie się zdobywa, nie?
Dawaj go, dawaj go!
Dobra.
nie, przez cały czas działa.
Leży.
Co robisz,
No bo...
Ups.
dostajesz.
Dobra, ale to nie jest score. Expo to jest to, co się podlicza po skorze, tak?
Spawaj, spawaj.
Oni tu się respią, więc ja będę musiał szybko.
A jesteś już na tym serwerze, tak? Nie.
Do niej, do Miłosza? No,
Wejść na flagę, wejść na flagę.
No.
Musimy to wziąć.
wchodzę zaraz, nie?
A tam jest pełny.
No jest, no to zaraz wejdziemy.
Właśnie, mam battle packi do otwarcia.
Nie, właśnie Golda otwórz.
Czołg, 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 czołg.
Uuu, dwa battle packi do M416.
Ja spawam.
Open, motherfucker.
LOL? Wybuchłeś?
Suppressor standard. Co to jest?
Stoją was 6 pocisków.
To ktoś jeszcze z ciebie strzelał pewnie.
Dobra, jest drugi czołg.
Aha.
Green Laser Sight, co to daje?
Masz zielony chyba.
Trochę lepszy jest, powinien bardziej oślepia, tak?
Laserek.
Uuu.
Już jadę.
Nie wiem, czy bardzo.
Czołg zaraz zginie.
O fuck, on tak blisko już jest. Dobra, leży.
Chodź, wszedłem.
<laughs> Dawaj na C, ciśniemy. Albo na D, nie, na D, dobrze. Zeskoczył koleś na lewo i gdzieś. Desperat chyba to był bez kitu.
Nie siadło.
Na wieży chyba koleś siedzi, bo jest spot tam niby. I na lewo. Uciekł, kurde. Po schodach wszedł do góry.
Kamuflaż to do czego się dodaje?
Dostaliśmy gdzieś, nie wiem skąd. Jest w budynku, tam gdzie patrzysz. No, w tamtym budynku, po prawej stronie tutaj będzie. Jest tam, dwóch jest typów, spota masz. Siedzą tam. Dobra, spawam, bo ciężko.
JJD.
O nie, mnie zabili. Z granatnika koleś tu strzelał, cholera, nie wierzę.
Dużo ich. Teren by się przydał.
Widzisz jak się?
Czołg jest na B.
Kolejka.
A nie, APC.
Sporo.
O Boże, tak trzęsło to.
Sporo.
Trzy osoby, czwarty, czwarty w końcu.
Kurwa, się zrespawnowałem na miłość. Wiedziałem, że to błąd. <laughs>
Nie, do mnie strzeli non stop, więc nie potrzeba, mogę się spytać, czy się możesz respić. Na C czołg jest. Nie zdążę. Kurde, nie zdążyłem. Strzelaj, ej, czemu nie strzelasz? Spajda. APC masz. Po lewej stronie.
Gdzie?
Po lewej stronie na drodze stoi, no.
Już zginąłem.
Masz spota, no strzelaj, on naprawił go. Za filarem, idę go zabić, nie denerwuję. Leży koleś.
No nie, akurat w plecy się respił. Idę do ciebie, czekaj, czekaj na mnie. Oj, trzyma ktoś.
Gdzie jest?
Nie wiem, to jest bardzo dużo. O, jest tu. Leży, leży jeden. A, przyjmujemy. Naprawiam.
Jest tam.
Czasami nie widać kółka, kurczę, ile zostało do końca naprawy. Rozwal ten budynek, to nie ma sensu. Jest tu blisko, tutaj blisko, tutaj blisko po lewej stronie, tu gdzieś strzelam. Tu gdzieś jest, tu gdzieś strzelam. Chyba leży. O fuck. Naprawiam.
Dobra, spawaj.
Jak ktoś się tam zrespił, ktoś się tam zrespił. Nie wiem, ktoś tam wszedł, cholera, no nic nie mogę zrobić. Dobra, spawam. Tam krzyczy, że wysiadać. <laughs> Raczej nie zwracam na to uwagi, koleś. Sakatę gdzie?
Czwarty w kolejce chyba mi się chce. Więc póki co poczekam chwilę, może do końca rundy. Najprawdopodobniej.
Coś tu wjechało. Spajda po lewej, za budynkiem. O, nie wiem. Nie, nie, za daleko. Tam masz spoty, tam ci spoty mniej więcej. No, my z jedną flagą nic nie zrobimy, cholera.
Kurwa, dziwne.
No nie, nie zdążyłem kolesia zanurzować, ratował go. Fuck you. A widziałem, że tam przebiegał, no. Cwaniaczek.
To cóż.
Rozwalony jest pojazd.
Masz go?
Czyli to... Tak.
O, awans. Miło mi. Niezła zachęta do dalszej gry. Oczywiście ten awans wyskoczy 10 tysięcy razy. No cóż. Tą rundę przegramy, ale żeśmy weszli w połowie, więc nie ma co się dziwić. Oj, dostałem.
No.
<laughs> Fuck you, noob! Frajer.
Mam czołga.
Yes.
Nie mam czołga.
Na flagi, na flagi, panowie. Kurde, weźmie to B. Się na B zrespił. Jeszcze mamy szansę to wygrać, tylko musimy wziąć jeszcze C. To będzie easy. Taki drain jest w tym BF-ie teraz, że tylko D nam schodzi, czołg tam bierze. Na D, bo czołg tam jest, Spider.
Siedzę w czołgu, okej. Karabin.
Co to się rozbiło? LOL! Typ go osłonił, no nie mam pytań. Co ja trafiłem teraz?
Luft jest.
Ta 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 ta.
No i nie wierzę, i mnie zanożował. Ja pierdzielę. Co on tutaj robił na moim spawnie?
Słabo.
No ja... Zrespiłem się, ruszyłem się kawałek, dostałem kosę, nie? Nie mam pytań. Co za bullcrap.
Kurwa, Lipton. Ty kurwa downem jednak. Ale jest autowany. Kurwa.
Kurde, będę.
No, przechodź, przechodź. To jest koniec mapy, to wejdź, będziesz może.
O fuck. Nie wierzę, krzyżowy ogień, ja pierdzielę.
Oj.
Tragedia. Tragedy. Ale w dupę dostał. <clears throat> Dobra, twój zespół przegrał, ale to ostatni raz. No jo, no. No cóż, jak wchodzi w środku rundy, to jakoś nie ma zbytnio szans, żeby odwrócić losy pojedynku.